Patrz.
I co z samego rana? Nauka fotografii.
Patrz na to. Przejdę. A teraz przejdę, a teraz nie. Nie. Ale tak naprawdę to tak. Patrz. I dopiero teraz. <laughs> Dobra tam.
No pokaż dalej.
No czekaj, teraz pudło!
Już jesteśmy po obiedzie, a teraz przyjemniejsza część dnia.
Poczekaj, bo lody są!
No, są lody.
Po lodach.
Ja wybieram sobie... No nie wiem. A wy ko...
A to, a to są jakie orzechowe?
Są tylko dwa rodzaje. Który wybrałeś? Przede wszystkim są trudności z otwarciem tego. Faktycznie <laughs> Miłosz nie mógł otworzyć. Marcel też się męczy.
Nie!
Jak nie.
Tu.
A lód wyg- wygląda tak.
Ej, ej, i dla was też.
Lody są na takim rożku, ale to, co się zdziwiłem, to cztery złote zapłaciłem za, za te lody. Czyli jeden lód to jest cztery złote. Myślałem, że mniej, nawet nie zwracałem uwagi. Czyli to jest minus. No i minusem dla mnie troszeczkę jest to, że wolałbym, żeby to była polska produkcja, a nie Litwa.
Niestety. To die Hund.
Marcel wczoraj nagrał film i dzisiaj go razem montujemy. Tak? I wrzucamy go dzisiaj. Po długiej przerwie. Ile nie nagrywałeś? Z dwa miesiące, co?
Lorber, tak myślę, to taki robot.
Orbek.
Kolejne paczki spakowane. Ale to jeszcze nie wszystko. Zmontowałem film z wczorajszego wypadu, z wczorajszego szkolenia i naprawdę jestem bardzo zadowolony z tego, jak, jak to wyszło. <laughs> Też jak dla mnie jakieś nowe doświadczenie. Zresztą wydaje mi się, że chciałbym, w ogóle wydaje mi się, że byłbym dobry w tym kierunku, dlatego że dosyć, do, dosyć mocno <laughs> zaangażowałem młodzież. Nawet, nawet tutaj się mocno gdzieś tam z nimi zżyłem. Dużo sobie żartowaliśmy, dużo robiłem jakichś takich... Zg- Zgrywałem się troszeczkę w jakiś tam sposób. Ym, oczywiście używałem też slangu młodzieżowego i wydaje mi się, że przez to, że przez to było fajnie. Często był uśmiech na twarzy <laughs> młodzieży, bo to była młodzież piętnaście osiemnaście lat mniej więcej. I naprawdę jestem zadowolony z tego, jak to wyszło. Później było świetne ognisko. Naprawdę bardzo zadowolony byłem z tego. Takie szkolenia, wydaje mi się, że byłbym dobry w szkoleniach, serio. Jeżeli chodzi o fotografię. I powinienem to robić. Mus, musiał, musi, muszę iść w tym kierunku. Mocniej muszę postawić właśnie na to. Marcel się uparł i chciał, żebym założył tą koszulkę białą na jego, która jest pod spodem. Nie, i uparł się.
Stój prosto. Dobra. Stój, buty.
Królika ci pokazałem.
Dobra, buty zakładaj.
Call it off and don't look back. Take me off this lonely track.
Nie, nie, w takim Przodem teraz bardziej stań.
All my worries of yesterday, I can't seem to get away.
Czekaj, czekaj. No.
To rób mi
Czekaj, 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 coś mi aparat się zatrzymał.
We were golden, turning blue. I thought you could see it.
Ej, nie zrobił mi tamtych zdjęć. Ja cię kręcę.
Tata!
Jeja. On mi się, tutaj mi się coś zacina, wiesz? Ja cię kręcę, ale jestem zły. dwadzieścia pięć zdjęć nie zapisało.
To, to. Teraz marsz do fokusa.
Poczekaj, no.
Marsz do fokusa.
Trzy, cztery. Dobre. Do tyłu. Jeszcze raz to samo.
No, ale jeszcze.
Ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czy to on mi zapisuje? Dobra, już, chodź. Dobra, chodź, chodź, już.
Every night I spend with you, hoping you could feel.
Zdejmij spodnie. Niestety aparat mi się zacina i niektóre zdjęcia po prostu straciłem. Muszę wymienić przewód prawdopodobnie. Już drugi raz zauważyłem. Wcześniej było z Miłoszem, taki sam miałem problem i teraz kolejny z Marcelem. Po prostu robię, robię zdjęcia, ale nie są przesyłane do komputera. Ej! Ej! Rozbieraj się szybciutko. A dlaczego ro...
Koszulkę też?
A, koszulkę też.
Skończyłem?
Tak, skończyłeś już. Zadowolony? A dlaczego robię Marcela? Dlatego, że te rozmiarówka, w ogóle sprzedają się spodnie rewelacyjnie. Naprawdę. Po prostu schodzą super. Ale nie schodzi Marcela rozmiarówka. Pewnie dlatego, że widzów jest w tym wieku mało. Natomiast być może też jest dlatego, że nie są pokazane, że takie małe brzdące też mogą, <laughs> mogą nosić takie spodnie. Marcel wybrał szary kolor. Marcel nosi takie.
To mogłem też bluzowy?
Ej, już pobrudziłeś, stary.
Serio? To
Czy już prawie ułożyłeś teraz?
No tak, ale te, to jest jakaś zepsuta kostka.
Jak zepsuta kostka?
No nie da się na niej.
I co, ty jeszcze to kupujesz? <laughs> A bo tu masz, tu masz portfel w tym.
Mhm. Podtrzymaj. Albo nie, nie mogę.
Co to jest? Nie wiesz, zobaczymy, tak?
Nie wiem, albo, albo to...
Jakieś gumy chyba, dobra. To zobaczy.
Są to, co niby ty.
A, co ja kiedyś jadłem, jak byłem młody, no. I Douglas?
Ja chcę twoją białą. To ja wanilię. Ale a ja...
Sypniesz mi też? <laughs> Dobrze, chusteczka jest.
Nie, ale to wyszło za chusteczkę.
Dobra się. No i dzisiaj idą kolejne paczki. Pozdrawiam Wą... Miłosz? A nie, dobra, Miłosz jest, to nie. <laughs> Wąbrzeźno pozdrawiam. Zamość, Tychy, Krosno, Krosno Odrzańskie oraz Katowice. Te wszystkie miejscowości pozdrawiam. Jutro następna część. Dobra, proszę. Milo, dawaj, dawaj. Nie no, czekaj, no czekaj, nadaj paczkę. Ja zjem. czterdzieści sekund, słabo. Tu jest czas. Uwaga, następna paczka. Szybko, szybko. dwadzieścia sześć sekund, jest lepiej. <laughs> dwadzieścia jeden, jest lepiej. siedemnaście, coraz lepiej. <laughs> I dalej, i dalej. Wow, piętnaście sekund.
A teraz będzie na dziesięć.
Miłosz się nawet tak, tak się kołysze, kręci się, że nawet się nie, nie zobacz, nie zorientował się. <laughs> Ale ja, ja. Nie. <laughs> Ale. Co? Wy, wy nawet nie zorientowaliście, że my odjechaliśmy? Co?
<laughs> No nie, wcale.
Tak?
<laughs> Pokaż to.
Jedziemy. Ułożyłeś?
No.
Co? Ale kiedy to ułożyłeś?
No mówiłem ci, że.
Ale kiedy to ułożyłeś?
No żartuję, kolega Miłosz.
Pokaż. Kolega ci ułożył? A taki dobry jest?
No.
A, aha, chyba, że tak. Cześć, to nic, że już jest wieczór, zaraz będzie El Clasico, czyli mecz. To nic, że ja nadaję na żywo i prowadzę transmisję, ale witam cię w tym nowym, pięknym dniu, <laughs> który się kończy. No, ale, ale zawsze witam. Hej. Zakończyłem live'a, tylko wiesz co, powiem tobie szczerze, troszeczkę się wkopałem z live'em, bo na grupie Rodzina Mazur rzuciłem informację, że będzie YouTube, a kryzys, czy YouTube przechodzi kryzys. I wiesz co, dopiero później sobie przypomniałem, Marcin, przecież dzisiaj jest El Clasico, czyli mecz najważniejszy pomiędzy Realem a Barceloną. I wiesz co zrobiłem? Postanowiłem, że będę go oglądać. Mam w aplikacji bezpośrednio na Sport jedenaście, że mogłem oglądać. Mogłem i oglądałem. Prowadziłem z widzami relacje, a jednocześnie tutaj miałem w, słuchwu, w słuchawce, słuchałem i oglądałem. Ale pod koniec, ostatnie dwadzieścia minut zrezygnowałem. Natomiast bardzo w międzyczasie też sprawdzałem, bo rozmawialiśmy też o sklepie i tak dalej. Mega dla mnie, przynajmniej dużo zamówień, ale jest jeden błąd. Nie wiem dlaczego widzowie wybierają, nie ma, muszę zamówić kuriera. Nie mogą wybrać przesyłek do wszystkich miejscowości. I tutaj widzę, że będę miał problem. Muszę jak najszybciej mieć kuriera, bo do tej, do tej pory były paczkomaty, ale muszę mieć po prostu dostawę kurierem. No, tak, tak. Ale to będę się już jutro tym martwił. Na dzisiaj to już wszystko. Trzymaj się, cześć, wracam do domu. Do rodziny. No, staram się, żeby każdy dzień był piękny i radosny. Nawet jak są jakieś wtopy albo jest zły dzień, bo ja też tak mam. Ale staram się jakby przełamywać i dlatego, i dlatego być może tak to <laughs> wygląda, że jestem ciągle piękny. Ja piękny. Że mój dzień jest piękny. Ja też. Ja jestem cudowny. Król Litwy, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Mateusz Józef również pozdrawiam serdecznie. Takie akcje to była ostatnia, bardzo mi się podobało i wydaje mi się, że w, w takich akcjach um, learningowych czułbym się dobrze, właśnie z młodzieżą, bo wrzuty jakieś leciały też, takie, wiesz, nastolatkowie. Ja się odmładzam w ten sposób. A teraz pierwsza który, trójka, którą pozdrawiam serdecznie. Krux, Laurę i Klaudię Adamskę za to, że byliście w pierwszej trójce. Dzięki i trzymaj się, cześć. A, ktoś mi zwrócił ostatnio, że nie wolno salutować do pustej czapki i to jest chyba prawda. Na razie, trzymaj się. Jutro też będzie piękny dzień. Hej.